Firma P H U Dróżdż, mieszcząca się przy ulicy Fabrycznej pięć w Końskich, oferuje całodobowo krótki i długotrwały wynajem samochodów dostawczych dziewięcioosobowych oraz osobowych. Wynajem możliwy jest z kierowcą lub bez. Telefon kontaktowy siedemset dwadzieścia dwa zero dwanaście zero zero dwa. Do wynajmu zaprasza prowadzący tę działalność Paweł Dróżdż. W ofercie przedsiębiorstwo posiada piętnaście samochodów różnych marek, każdy typ od małego pojazdu do dużego busa. Wypożyczenie odbywa się bez opłaty kaucji. Dodatkowo firma świadczy także każdego rodzaju usługi transportowe, choćby związane z przewozem osób również na dalsze trasy po terenie całej Polski. O szczegóły należy pytać pod numerem telefonu siedemset dwadzieścia dwa zero dwanaście zero zero dwa.
Proszę Państwa, gmina Końskie od lat ma problem z Herkulanum, czyli barszczem Sosnowskiego. To wyjątkowo groźny, inwazyjny gatunek rośliny, kiedyś w latach siedemdziesiątych sprowadzany ze Związku Radzieckiego. Miał być remedium na braki paszy. Duże ilości masy zielonej miały służyć do wzbogacenia oferty sianokiszonki dla, dla zwierząt hodowlanych. Okazało się, że w naszych warunkach klimatycznych ta syberyjska roślina nie tylko pięknie wzrasta, ale też uwalnia olejki eteryczne, które parzą, które mają zdolności do tego, żeby człowieka dotkliwie poranić, poparzyć, sprawić mu cierpienie. Od lat gmina Końskie we współpracy z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska zwalcza ten barszcz na podstawie zgłoszeń do gminy. My zlecamy wyłonionemu w drodze przetargu wykonawcy usuwanie roślin. Problem jest w tym, by zgłaszać to na stosunkowo wczesnym etapie wzrastania, bo barszcz jest wyjątkowo odporny na takie mechaniczne próby likwidacji. Rozmnaża się zarówno przez system korzeniowy, jak i przez system nasienny. Im wcześniej zgłosimy, im wcześniej rośliny zostaną wycięte i zutylizowane, tym większa jest szansa, że nie odrodzą się w roku następnym. Jak na razie trwa to dopiero pięćdziesiąt lat i nie widać specjalnie rezultatów, dlatego powtarzamy to co roku. Obecnie wchodzimy w kolejny, drugi w tym roku etap. Od pierwszego sierpnia ten drugi etap obejmuje całość gminy Końskie ze szczególnym uwzględnieniem okolic dawnego P G R Modliszewice i Ośrodka Doradztwa Rolniczego, no bo tam było centrum występowania. Na naszej stronie internetowej Państwo znajdziecie formularz zgłoszenia. Cała akcja kosztuje nieco ponad trzydzieści pięć tysięcy złotych. My to zgłoszenie natychmiast przekierowujemy do przedsiębiorcy, który wygrał przetarg na likwidację. Nie wolno tego lekceważyć. Apeluję, żeby się do takich roślin podejrzanych o to nie zbliżać. Zdjęcia w dużym przybliżeniu, z dużą dokładnością Podają cechy charakterystyczne, można znaleźć je na stronach internetowych Urzędu Miasta i Gminy Końskie wraz z ostrzeżeniem. Zwłaszcza dzieci i zwłaszcza w upały, które nas dotkną w najbliższym czasie, te skutki poparzenia mogą być szczególnie groźne, stąd ostrzeżenie i prośba o szybkie reakcje i składanie zawiadomień do gminy Końskie. Gmina usuwa z terenów ogólnie dostępnych, natomiast nie mamy prawa usuwać tego z terenów, które mają swojego właściciela. To właściciel powinien to, to zrobić. Natomiast my nie odmawiamy pomocy w, niezależnie od sytuacji, bo ja rozumiem, że wymaga to specjalistycznego sprzętu, specjalistycznych środków ochrony pracownika, który takie rzeczy robi. W związku z tym, jeżeli do nas dotrą zgłoszenia, to niezależnie od tego, gdzie one będą występować, gdzie, czego będą dotyczyć, to będziemy reagować.